Jest na rynku takie hasło, które nazywa się influencer. Tak? Generalnie jesteśmy karmieni, nawet ostatnio na jakimś pasku widziałem w telewizji, że ktoś jest influencerem, nie? Więc generalnie może to zawód jakiś jest. Ale
No już teraz tak, to wiesz, ile oni zarabiają? <laughs>
nie wiem, ale nawet nie wiem, czy chcę wiedzieć. Ale chciałbym odnieść to do tych pracowników firm, którzy rzeczywiście utożsamiają się ze swoimi pracodawcami, nie są do tego zmuszani, mają lekką rękę do, do pisania, z serca, głowy angażują się w tego typu działania. Czy my możemy tu postawić znak równości, że taki pracownik jest swoistym influencerem działającym na rzecz marki swojego pracodawcy?
Hmm. No influencer to jest niby osoba, która wyznacza trendy w jakiś sposób, um, inspiruje, motywuje innych. Um, myślę, że no mogą być to osoby, można przyjąć, że to są to już osoby pretendujące do bycia takimi influencerami dla innych osób w organizacji. E, tak bym to ujęła.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.